Siemano, siemano, witam w warsztacie u Janusza. Oczywiście ja nie jestem Janusz, ale no Janusz złodziej, więc musi być u Janusza. No i co? Kupiłem ostatnio tego wypasionego za czekaj, ile dał? 35, a wartość była 41 tysięcy dolarów. Czekaj, go opuszcza. Pyk. No i trzeba się nim zająć, bo trzeba na nim zarobić. I jeszcze odblokowali my tutaj podnośnik, rozumiesz? I można już wymieniać co, hamulce? Ogólnie podwoziem się zająć. Wejdź w interakcję z podnośnikiem, wejdź do trybu napraw. Wymiana elementów na sprawne, podnosi zdobywaną reputację. Aha, czyli co? Że już to nie będzie lepiej kosztować? Dawaj, podnoś go. Ale zajebista sprawa. Naprawa. Końcówka rury wydechowej. Czekaj, tab menu kołowe. Aha, czyli mogę wymienić końcówkę, tak? Może ja nie mam końcówki. Rezonator, amortyzatory. 69%. Wiesz ty co, bo ja bych najpierw sprawdził, czy jest tu w ogóle po co demontować te koła. Lewy tylny, prawy przedni. Ja bych tu musiał chyba wszystko wymienić. No nie, no tu jest wszystko sprawne do chuja. Nabłyszczony nadwozie, rozumiesz, do umycia. No właśnie teraz mam pytanie, czy jak naprawia to auto, nie? Czy to mi to bardzo dużo reputacji? Jademy do sklepu. Jademy do sklepu. Uuu. Może mnie będzie stać. Uuu. Kurwa, silnik 1500 dolarów tylko kosztuje. 10 zacisków albo 12. Brak miejsca w inwentory. Ja tam widzę, że tam jest jakiś bar. Jak się pojechał do baru. Dawaj, jadymy do baru, kurwa. Tu jest bar. O! O, witam szanowno pani. Wrzuć do maszyny i wybierz swój utwór. Opakowanie cukierków. Ja mogę kupić? Nie ma miejsca w ekwipunku. O, z taką panią pogrubym w bilarda, kurwa. Tu jest kibel? Widzę jakieś biznesowe spotkanie, bracia bliźniacy. Tu randeczka, tu randeczka, ale te butle z piwa są wielkie, ty. Dobra. Do. A, naprawa. Teraz tak, to wymienimy na pewno. Myk. A i to już ściągasz. I jak nowe dać? Dobra, no. Tamta się sprzeda, nie? Amortyzatory. No mechanikiem nie jestem. Zamontuj. 100%. No to auto to będzie cacy, nie? Jak nowe.
Klocek 100%. Jedno koło zrobione. Montaż 100%. Bo będę musiał nazwę firmy zmienić. Teraz to już sama klasa. Rezonator wydechu. A się będzie wszystko na zielono świecić. Jeszcze kolektor, ale nie miałem miejsca na niego. Tu jest klasa, ale jest magazyn. Kurwa, tu jest magazyn, a w samouczku jest ino napisane podejść do półki. Ale kaj to już nie powiedzieli. Same amortyzatory i taśmy. Dobra, czyli to idzie na sprzedaż. Jezus, ile ja się naszukał tego magazynu. To joda zaś po reszta rzeczy. Aż w internecie szukał, jaka jest magazyn, ale no nikaj nic nie było. No jedźżeż pan. Sprzedaż, sprzedaż, o, sprzedaż. Teraz tak, amortyzatory mam od chuja. Sprzęgła się nie do. Zestaw tablic rejestracyjnych. Maszyna do naprawy. A, to 200 tysięcy kosztuje. To muszę kupić z dwa. Wkrętarka. Wkrętarka, rozumiesz to? Wszystko mam po dwa. Wydałem trochę hajsu, ale na zapas. Rozumiesz, jak to jest, nie? Jak się biznes chce kręcić, trzeba przepierdalać pieniądze najpierw, żeby potem zarobić. Ty, ale to auto coś mi dziwnie brzmi. Kurwa, ale wkrętarka, ty. To mu śrub. Dobra, teraz montaż, pyk. Dobra, czy coś tu jeszcze? Patera. A to, 100%. Katalizator spalin, ale tego jeszcze nie mogę. No i co teraz do mycia? Opuść. Właśnie, jaka jest wartość rynkowa teraz? O, 2000 tylko. Kurde, myślałem, że więcej podskoczy. Chociaż wywartościuję w... Jak to się nazywa? Reputacji. Normalnie na macha mu wskakuje, co się będę. To jest szybkie mycie, co? Lewo, prawo. Już umyty. Powoskowanko. Dobra, wszystko fajnie, ale... Rdza, panie. A to jest chyba nowe auto w sumie. Nowe auto już tak rdza łapła. Kiery chuj to widział. Do roboty przy tym, panie. Panie złoty. Jak mnie ręka boli, nie? To jest niesamowite. O, cyk, od razu cały przód. Oż ty śmieciu.
Kajżeś jest. Gnoju jeden. Prosto w pizda. Wydupiej, wydupiej. A żebych cię tu nie widział. Zachciało się. Nie dla psa kiełbasa. Nie no, teraz to jak nowy. I w środku i coś glancuś, i z zewnątrz pic glancuś. Trzeba na nim coś zarobić, nie? Odnów tablicę. O, o to chodziło. Dobra, no to teraz co? On miał jakieś w ogóle dziury? To chyba jedna, nie? O, 59 tysięcy. Po myciu, ty i szlifowaniu. Teraz znaleźć taką jedną małą dziurkę. Ale ją taśma w magazynie, kurwa. Nie mogę z magazynu wziąć. Jakim cudem to nowe auto jest tak zardzewiałe i zepsute? Pyk. Dobra. Stan techniczny 72%. Kurwa, nowe auto, ty. Pyk. Brać te auto, bo nie ma czasu. Zobaczyć w ogóle, czy lepiej się opłaca mieć jedne, drugie auto, czy więcej tanich. No ta rejestracja nowo to... Teraz to klasa. A tego chyba nie było w sklepie, mi się wydaje wcześniej. Ja zobaczę, co ten update w ogóle zrobił. Ale ty nawiedzono jesteś, ty. Dziwnie łazisz, wiesz? Wyglądasz na jakieś zarazem 35, a zarazem... Czy ty mnie chcesz oskamować? Przecież nie sprzedam ci tego auta za 65 tysięcy. Gdzie co idę po cukierki? Idę do baru, nie? Nadzieja, że żaden wandal w tym czasie mi nie zepsuje auta. Ale kupię cuksy i cygarety. Siemano. A opakowanie jedno zawiera 10 papierosów. Kupię 5. I cukierków też kupię 5. Teraz się możemy handlować. Szybko, bo klient. Bigaj keca, bo leca. Czekaj, czekaj. Już, już patrz, widzisz mnie? Widzisz mnie? Kurwa, słup mnie zaciumał. Siemano. Auto jest moje za... On się nawet nie targuje. Jo.
Okay, okay. Good, good, good.
86 tysięcy. Czy tu jest coś nowego? No nie, no nie denerwujcie mnie. Bo ja drogie auta, drogie. Czemu one wszystkie są takie tanie? No, by te drogie brać. 3, jeszcze jedne by się przydało. Ile mam? Raz, dwa, o 4, dobra. Nie, no pójdę po nie. Ja no tędy nie przejdę na pewno.
Szybko, biegnij po nie. No, 4 auta, tak będzie cacy. Wartość rynkowa od razu. 17. 9. O, jak spadła z syny.
Mm, mm, mm,
9500. Przy takich małych kwotach to nawet w sumie nie ma co się specjalnie
mm, mm. Yeah!
na grubo targować.
Woohoo!
Ale szybkie jest, kurde. I fajne takie. No powiem, całkiem ładne autko. Dobra, zaparkuję go najpierw. Nie, on nie idzie na sprzedaż. Chyba będę musiał te moje wymienić, bo no już trochę za wolne jest. 400 metrów, to jakaś za miastem. Jadymy na pole, kurwa. Coś mi pstryko w tym aucie. Wydaje mi się, że to chyba no, dobrze nie świadczy. Jak coś w aucie słychać, a nie w ta strona. Dobra, już się stana. Siema, no ty chcesz 15 700, to ja dam 9. Upominek, dam ci papierosa. A, czyli nie działa upominek. O, nie zawsze. Dobra, spadaj na drzewo. Nie mam czasu na ciebie. No coś mi stuko, nie? Stuko mi coś w kole chyba. Albo nie w kole, nie wiem. O, auto zaczyna falować. O nie, tego się nie da zahamować. Stój, bo jada. No moje auto nie domago, nie? Ewentualnie. Czy ewidentnie. Ale ono jest brudne. I oto dupia. Ale szybkie. No to taki Mercedes, kurde. Dobra. Tyru trzeci. A nawet nie zauważyła, że jada. W sumie pojadę tym autem, aż się tak nie rozdupcy tak. Da się tu jakoś przejechać. Uwej się. No, Zaro to w ogóle nie pojedzie, nie? No ale jak patrzałem, to on nie ma jakoś strasznie nic zepsutego. Jezus, te nakręcanie ten. No tragedia. Delikatnie klikniesz i te auto już tak skręca mocno. Ziomek 17400. Niech będzie. Dobra. Dawaj. Do domu. Nie, to moje auto to jest dramat. Musiałbym mieć jakiś z fajnym silnikiem. Samochód jest niesprawny. Jak ja go kurwa sprawdziłem? O, zajebiście.
Aha. Aha. A, żech się na mina wpakował, ty. Dobrze, że mam w sumie te części, bo bez tego to... Kiepsko. Kiepsko. A no to już muszę sprawdzić, bo... Siemano. Uuu. A pani to nie w ofercie do auta? Nie no, to auto też nie pojedzie. Nie dam ci, kurwa, więcej.
<laughs>
Jak to mi się nie...
Yeah.
Co wy robicie, ludzie? To mi się nie opłaci, nie? Suwaj się, kurde. Coś, że na tych autach stracę i no. Dobra, złapało się. Będę go musiał przetransportować ręcznie. Ten niesprawny na miejsce do naprawy. Teraz się okaże, czy on działa. O, ten jeszcze działa. Ale coś mu stukło. W silniku. Dawaj, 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 dawaj. Cofaj. O, muszę go ręcznie tu przenieść. Ciekawe, jakbym je sprzedawał tak bez pracy. Bez mycia, bez niczego. Nie no, jak się zachowuje normalnie. Znaczy jak auto mam na polu, to jakoś się normalnie to prowadzi. Dobra, ale te cztery fury to zrobię w następnym odcinku, bo trochę roboty będzie przy tym, kurde, a no czasu już... Co tu się z tymi światłami dzieje? Otwórz bagażnik? Ale to ja mogę do bagażnika wsadzać. Jezus Maria. No fajnie wiedzieć, nie? Fajnie wiedzieć. To będę wiedział na przyszłość, że mam jeszcze kolejne 20 miejsc. A czy ten ma bagażnik? Ło, on też ma bagażnik. No to dobrze wiedzieć. Dobra, to do następnego odcinka. Nara.